Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy związanej z nowiem Księżyca w znaku Raka. Wyjątkowa sytuacja, kiedy powtarza się nów Księżyca w tym samym znaku, jeden po drugim. W tym roku odbywa się on w siódmym domu astrologicznym, a siódmy dom odpowiada za relacje, związki, nasze stosunki z innymi. Więc takie, jakby ta dziedzina naszego życia będzie weryfikowana teraz przy okazji tego nowiu. Proszę pamiętać, że to, że coś się zaczyna w nowiu, czy trwa do ten początek nawet do pełni, kiedy księżyca przybywa, to nie znaczy, że ta sytuacja się zacznie i zakończy w tym czasie. Tu się coś zaczyna dziać, natomiast no, to nie jest tak jak z pójściem do sklepu po bułki, tak? Wszedłem, wyszedłem i mam kupiony. Nie. To jest tak, że pewne sytuacje gdzieś się wyostrzają, gdzieś się zaczynają, zaczynamy coś przemyślać. Natomiast to nie jest tak, że się wyprowadzamy z dnia na dzień, kończymy pracę z dnia na dzień. Czasami musi to potrwać, czy na przykład, nie wiem, rozwodzimy się z dnia na dzień. Co dla barana? Proszę Państwa, przyjrzymy się zaraz tak ogólnie tej sytuacji, co dla baranów może oznaczać ten nów. Natomiast osoby, które będą chciały bardziej szczegółowo spojrzeć na swoją sytuację, nie tylko dotyczącą relacji, zapraszam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu, jeżeli ktoś chciałby po prostu prywatne czytanie sobie zamówić. Zapraszam również na mój profil na Instagramie pod tym samym tytułem Tarot Doradca. Tam codziennie wstawiam karty na następny dzień z takim krótkim opisem lub przesłaniem. Zachęcam również do odwiedzenia kanału astrologicznego pod nazwą Astrologia oczami Anny. Tam może właśnie więcej takich informacji, których ja jeszcze nie jestem w stanie Państwu przekazać, ponieważ ja się astrologii dopiero uczę, jestem na bardzo, bardzo początkowym etapie. Wiem, jaka to jest nauka i choć się wydaje, że to już dużo wiem, a okazuje się wtedy dopiero, jak dużo nie wiemy, tak? Jak już się zaczniemy w to wdrażać, w jakąś naukę. Czy ja wszystko powiedziałam? A jeszcze takie ogłoszenie <laughs> bardzo, bardzo praktyczne. Proszę Państwa, jak Państwu, no właśnie, tylko biorę karty do ręki, podnoszę, Państwu będzie drżał obraz, to jest wynik tego, że mój statyw się chwieje i ogłosiłam spontaniczną zbiórkę na statyw w ramach wsparcia kanału. Co do wsparcia, adres, nie adres, tylko informacje znajdują się pod filmem, tam jest numer konta. Bardzo proszę o wpisywanie swojego maila, żebym mogła podziękować, a osobom, które nie wpisują maila, dziękuję tutaj, chociaż bardzo jednak proszę o odezwanie się i Podanie jednak swojego maila albo w tytule wpisywanie od razu, bo mogę się z taką osobą skontaktować. Uf, tyle tytułem wstępu przydługiego. Nie lubię bardzo tego robić, nie lubię się nad takimi rzeczami tutaj rozwodzić. Wolę przejść do czytania i właśnie przechodzimy. Co dla barana na nów księżyca i mamy słońce. Na pewno coś się w lipcu jeszcze może zadziać. Jest to karta bardzo pozytywna, jest to karta lwa, jest to karta wakacji, jest to karta pozytywnego nastawienia, takiego ułożenia się wszystkiego po naszej myśli, ale również niestety naiwności dziecka. Więc mamy być pozytywni, ale nie mamy być naiwni. Mam nadzieję, że granica dla osób dorosłych, dojrzałych jest uchwytna, ale wcale nie jest to takie oczywiste, dlatego że dopiero z dystansu czasu albo z dystansu takiego właśnie, jak ktoś na nas z boku patrzy, dopiero to widać, czy jesteśmy po prostu pozytywni, czy po prostu jesteśmy naiwni albo niedojrzali. Więc zwracam uwagę na obydwa aspekty tej karty. Nie wiem, czy Państwo, znaczy pewnie część z Państwa tak, oglądała poprzednie czytania na Nowie i Pełnię Księżyca, gdzie używałam tej talii, która ma dwa wydania tej samej karty, to pozytywne i negatywne. I tam właśnie słońce jest pokazane na jednej karcie jako właśnie dziecko, które się raduje, bawi i tak dalej, a na drugiej dziecko, które ryzykuje, które jest za bardzo takie, no powiedziałabym nawet nie bawi się, tylko właśnie przekracza granice nawet bezpieczeństwa. Właśnie to jest bardzo, bardzo wyraziste. Każda karta zresztą ma spektrum znaczeń. Druga karta, As monet. Proszę Państwa, pozytywne sprawy dotyczące nowych początków. Tutaj akurat mamy, że poprawa w kwestiach finansowych, natomiast tutaj dotyczy to relacji, więc może dotyczyć to relacji, które wiążą się w jakiś sposób z finansami, czyli czy relacje zawodowe, czy relacje partnerskie albo rodzinne, ale jednak w których pieniądze mają znaczenie, czyli albo partner, który zarabia, albo nie wiem, rodzina, która nas wspiera. Więc bardzo możliwe, że rzeczywiście wasze relacje się ocieplą, że tak powiem, ponieważ to słońce może coś takiego przynieść i dzięki temu no jakiś nowy etap w waszych związkach z innymi się zacznie, nowy, lepszy etap. I mamy zaraz dwójkę monet i teraz mamy, no właśnie, jakie to jest ciekawe, tu mamy asa, czyli jedynkę de facto, tak? Jedynkę monet, a tu mamy dwójkę monet. Teraz proszę zobaczyć. No jakież te karty są?
Finansowa, tak jakby poprawa warunków finansowych. Ale od razu mamy dwójkę, czasowa równowaga. Czyli ta osoba, ta instytucja, ten pracodawca, ten partner, nie wiem, rodzina, nie będzie tego robić zawsze. Nie będzie tak, że to jest już na stałe. To jest coś, co ma być teraz na takie doraźne rozwiązanie. Ktoś was wesprze, ktoś wam pomoże, ale jakby dalej wy macie podjąć swoje decyzje. Dlaczego? Dlatego, że dwójki, oprócz dwójki kielichów, dwójki w tarocie oznaczają podejmowanie decyzji, balansowanie między dwoma opcjami. I na którąś się trzeba zdecydować, tak? Bo ta sytuacja jest tylko tymczasowa, gdzie stoimy na jakimś rozdrożu, gdzie mamy jakieś dwie opcje, tak? Tutaj akurat musimy troszeczkę tak wyważyć, jak tutaj sobie z pewnymi historiami poradzić. Natomiast, tak jak powiedziałam, to, co dzisiaj jest dla Was szansą, bo asy to szanse, wykorzystajcie, żeby za chwileczkę ten balans, że tak powiem, był bardziej stały, bardziej na stałe, na długi czas. Ok, dopytujemy, o co tu może chodzić. Karta lwa, tak jak powiedziałam, karta lipca, karta wakacji, ciepłych miejsc i pozytywnego myślenia, oby nie naiwnego. Dopytamy, o co chodzi. No i mamy piątkę buław. Piątka buław to jest właśnie konflikt. Konflikt, który nie musi być z kimś przeciwko komuś, może być wasz wewnętrzny, tak? Czyli ja sam czy sama z sobą toczę wewnętrzny spór, bo nie wiem, na co się zdecydować. Ten spór się tutaj pokazał, tak? Dwie opcje, nie wiem, co wybrać, tak? W lewo czy w prawo, odejść z pracy, zostać, zostawić, nie wiem, to mieszkanie, czy w nim pozostać, nie wiem, wyprowadzić się od rodziny, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Czyli z jednej strony widzimy jakiś pozytywny sygnał, bo ktoś tam gdzieś tam pomaga, jakaś szansa się pojawia, ale mamy dylematy wewnętrzne. No i rzeczywiście as i as się pojawia. Ten ktoś, kto was wesprze, naprawdę ma tutaj dobre intencje, może wam pomóc. Jest to osoba, która naprawdę was no, kocha. To może być też szansa na nową relację, czy zawodową, czy prywatną, bo as kielichów to jest czyjaś oferta, tak? W tym kielichu ktoś niesie ofertę. To są uczucia, to może być właśnie nowa praca, nowa jakaś pomoc na rozpoczęcie nowego etapu w życiu. I dwójka monet, czego będzie dotyczyć? Rycerz mieczy. No i teraz tak. Rycerz mieczy to jest ktoś nerwowy, ktoś poirytowany, taki Zestresowany, sfrustrowany, wściekły, który krzyczy, trzaska drzwiami, wchodzi, wychodzi, denerwuje się, rzuca jakieś przekleństwa pod nosem, denerwuje się. To możecie być wy zmuszeni przez sytuację do jakiegoś wyboru, do dokonania jakiegoś wyboru, którego być może wcale nie chcecie teraz podejmować, a widzicie, że sytuacja tego wymaga, bo tak się dłużej nie da. Proszę tylko pamiętać, że do końca roku, nawet tam jeszcze do jakiegoś tam początku stycznia, no generalnie powiedzmy tam pół roku około mamy takich energii planet, gdzie te relacje, które mają się zakończyć, które są do zweryfikowania, i tak się zweryfikują. I w którymś znaku, nie pamiętam oczywiście teraz, którym, właśnie już mi to wyszło, gdzie jeżeli my nie zrobimy z czymś porządku, to wszechświat, natura, życie, możemy nazwać jak chcemy, określić mniej lub bardziej filozoficznie, samo to za nas załatwi. Jeżeli nawet ktoś nie korzysta z kart, jakby nie interesuje się astrologią, proszę sobie tak pomyśleć o jakichś sytuacjach wśród waszych znajomych, wśród rodziny nawet, czy o waszych, gdzie jeżeli my nie robimy z czymś porządku, potem nagle to się dzieje samo. Jakieś okoliczności zewnętrzne, przychodzi wieża i burzy, więc wy możecie nie chcieć teraz podejmować tych decyzji. No ale widać, że czas na jakieś tutaj wykorzystanie szans na coś nowego, co wam może wyjść na dobre. Rada dla barana na nów księżyca. Co ja mogę dodać więcej? Zmiana radykalna. Radykalna w was, w jakichś sytuacjach, w jakichś związkach, czy to z rodziną, czy ze znajomymi, czy partnerskich, czy romantycznych, czy jeszcze innych. No po prostu niektóre związki się będą kończyć. Trzeba jakiegoś dokonać tutaj wyboru. Trzeba się na coś zdecydować. Trzeba gdzieś tutaj wykorzystać możliwości inne, nowe. Karta śmierci jest kartą transformacji wewnętrznej, czyli macie w tej chwili możliwość sami dokonać zmian w waszym życiu na waszych warunkach. Jak przyjdzie wieża, już nie pamiętam, w którym to znaku było, gdzie była wieża i śmierć. Przyjdzie wieża, to samo się wszystko zawali, więc lepiej zrobić to po swojemu, według swojego planu. Życzę Wam samych zmian na dobre. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.